Jak na jednorazowe przypłynięcie po wodę, bo załoga była awanturna, to dosyć często tu jestem, nie? <laughs> A prawda jest taka, że mała idzie spać, a ładna pogoda jest, cisza, spokój. To sobie pomyślałem, że zamiast jechać samochodem i tankować, to mogę się przepłynąć. Natomiast kręcę dlatego, że chciałem wam coś pokazać, bo przyuważyłem, więc za chwilę tam pójdę i wam pokażę. Otóż chciałem wam pokazać to. Ten wraczek. Krzesło ładne. Akumulator. Poczekajcie, obejdę ten generator dookoła. W łódce rośnie trawa. Za akumulatorem widać. Silnik elektryczny. Pomost ledwo żywy, też na nim trawa rośnie. Natomiast wbrew pozorom patrzycie na profesjonalistę. Rozmawiałem z tym człowiekiem. Przejdę kawałek, pokażę wam jego barkę. To jest człowiek, który żyje z profesjonalnego połowu raków na Tamizie. Tu jest sak. Tu w tym miejscu, o, tu jest. Tu są złożone takie, bo to jest sztywny, te są takie, nie wiem, jak to się nazywa, miękkie no. Rozmawiałem z nim, normalnie ma licencję wykupioną od agencji zarządzającej rzeką na pewnym odcinku rzeki, tak mi powiedział, z Oxfordu, Abington, gdzieś poniżej Abington. I na barce ma z beczki zrobioną wędzarnię. Wędzi prawdopodobnie co mu tam wejdzie, bo to oprócz tych raków prawdopodobnie wchodzą jeszcze ryby. No i mówi, że całkiem nieźle z tego żyje. Także tak, rybak chyba, nie? No, rakacz? <laughs> Rakarz. Rakarz, no. Profesjonalista. Przejdę kawałek dalej, to wam pokażę jego barkę. Wiecie, no nie chce mi się tam drałować. No, barka jak barka, tam stoi na dachu z beczki zrobiona wędzarnia i tyle. I tu nie ma co tam. Natomiast jak tu stanąłem, to wam pokażę coś, bo tu jest, a propos w temacie profesjonalistów, to tu proszę. Tu jest parking sprzętu służb utrzymania rzeki, czyli należący do agencji zarządzającej rzeką. Barki do wożenia to są barki do wożenia, nie wiem, sypkich materiałów, grys, hardcore, jak oni to nazywają, czyli podsypka, piach, tam stoi pomost Dalej stoją takie te barki z kontenerami mieszkalnymi, żeby pracownicy mogli mieszkać. Tu gdzieś jeszcze niedawno stała koparka, musiała gdzieś popłynąć. Także po co to pokazuję? Otóż no, po to, żeby pokazać wam, że rzeka żyje. Że te służby tutaj nie są od tego, żeby brać pieniądze za nic. Oni naprawdę się starają. Naprawdę się starają. A w sumie to powiem wam, że kiedyś mówiłem, że nakręcę coś o infrastrukturze i jak już tu jestem i zacząłem o tych profesjonalistach, to skończę. Licencja za rzekę jest liczona długość razy szerokość łódki. W moim przypadku to jest 9 razy 3, czyli 27 metrów. Chyba 16 z groszami za metr kwadratowy. Ja płacę 416 funtów za rok. I w tej cenie mam właściwie wszystko za darmo. Śluzy są za darmo. I to są z pełną obsadą. Tam wspomniałem wcześniej, na którymś filmie wcześniej mówiłem o pracy. No to tu pracuje jeden zawodowy, jeden dochodzący zawodowy, jeden jego pomocnik też, któremu płacą, lockkeeper, który mieszka, no i wolontariusze. Także serwis jest naprawdę, naprawdę bez zarzutu. Natomiast oprócz tego, co jest jeszcze w cenie? Tu stoi, na co drugiej śluzie mniej więcej są takie stanowiska jak to. To, co to jest tutaj, to jest ssak do odsysania ścieków. Końcówki są, tu jest końcówka. Końcówki są znormalizowane. Tu w to miejsce wkłada się na śluzie kupioną kartę. Ona kosztuje chyba 5 funtów. Wystarczy to na 2 minuty. Jak rozmawiałem z ludźmi na tych dużych barkach, to 2 minuty w zupełności wystarczą na wypompowanie ścieków z 2 tygodni. Także to jest 10 funtów na miesiąc za to, żeby być naprawdę environmental friendly. No bo czarne ścieki, no tak no, z kuchni ścieki ze zlewu to się z reguły do rzeki zrzuca. Tak zwane szare ścieki. Natomiast no czarne to wszyscy zachowują i no i tyle, no to kosztuje ile? 5 funtów. Za, jak mówiłem, chyba 5 funtów. Myślę, że niewiele więcej. Natomiast dalej, tu jest w tej budce, za tymi drzwiami jest miejsce, w którym można opróżnić chemiczne toalety. Ja tam nie będę pokazywał, bo to nie ma co pokazywać. To wygląda straszliwie i do tego śmierdzi straszliwie. Tu jest taka budka, w której jest woda i też jest za darmo. Nic się nie płaci. I można się sobie tu przypłynąć. Przed chwilą tu płynęła barka. Można tu przypłynąć i... O cholera, zapomniałem swojego jednego baniaka.
No widzicie. <laughs> No ja tu też tankuję wodę. Przed chwilą odpłynęła barka, która, podejrzewam, tu stała zdrowo, bo oni mają zbiorniki po pół tony. Więc tak wystarczy im na te pół tony na jakieś 2 do 3 tygodni. Kontenery na śmieci. Też się nic za to nie płaci. W związku z tym, no cóż, no. Tak na zakończenie to wam tylko powiem, że naprawdę mi się to podoba. Naprawdę mi się to podoba, bo płacąc te 416 funtów, to za taką infrastrukturę to naprawdę nie jest dużo. Tym bardziej, że no, tak jak widać po moim przypadku, w sumie można mieszkać, nikt nie ma żadnych pretensji z tym związanych, absolutnie nikt się nie przyczepia. Inaczej, więcej, dla urzędników to jest normalne. Więc ta licencja, mimo tego, że no niektórzy tu miączą, że drogo, że to, że tamto, wcale nie uważam, żeby to było drogo. 416 funtów to jest na miesiąc, to ile to jest? 37 funtów, 35, jak nie chce mi się dokładnie liczyć. I jakoś tak, to jest za 35 funtów miesięcznie, to basen kosztuje 25 karnet, ten bez limitu, więc to nie są jakieś wielkie pieniądze. Dobra, no to na dzisiaj tyle.